Dzień dobry, witam we Wiejskiej Zagrodzie. W dzisiejszym filmie usłyszycie dziesięć ciekawostek na temat perliczek, a przy końcu tego filmu będzie taki mały bonusik właśnie na ten temat. Myślę, że temat filmu ciekawy, tak więc serdecznie zapraszam do oglądania. Perliczki perliczkami, ale jak widzicie, zima tutaj nas opuściła, opuściła wiejską zagrodę. Śnieg totalnie stopniał, temperatura na zewnątrz trzy stopnie powyżej zera, tak więc jest dobrze. O, tutaj widzicie, jeszcze trochę tego śniegu jest. Wchodzimy sobie tutaj na wybieg dla kurek i jazda z tym dzisiejszym tematem. Tak więc pierwsza ciekawostka. Perliczki szybko się poruszają oraz śpią na grzędach. Na pewno kiedyś słyszeliście, jak ktoś mówił, albo nawet mogliście gdzieś oglądać, albo mogliście również wyczytać, że perliczki śpią na gałęziach drzew. I to rzeczywiście jest prawdą, ale perliczki bardziej śpią na grzędach niż na gałęziach drzew. Bynajmniej tak jest u mnie. Moje perliczki yy, nie spały nigdy, nie śpią i raczej nie zamierzają spać na gałęziach drzew, tylko na grzędach w kurniku. Druga ciekawostka. Perliczki na wolności mogą dożyć nawet do dwunastu lat. Trzecia ciekawostka. Perliczka może przebiec do pięciu kilometrów dziennie. Także zobaczcie, perliczki to tacy wytrwali biegacze i z pewnością muszą mieć bardzo dobrą kondycję. No zresztą widać po nich. Kurnikowe sportowce. <laughs> No to teraz, moi drodzy, czas na czwartą już ciekawostkę w tym filmie. I tą czwartą ciekawostką jest właśnie to, że perliczki w czasie zagrożenia głośno wrzeszczą i to nie jest żadną tutaj nowością. I oczywiście raczej uciekają w biegu niż w locie. Piąta ciekawostka. Perliczki są ptakami monogamicznymi, a to znaczy, że jeden partner jest trwale związany z drugim partnerem. Szósta ciekawostka.
Gniazdo perliczek znajduje się na ziemi, w wydrapanym dołku, wyściołanym pierzem oraz źdźbłami traw. Albo w ogóle to gniazdo jest, y, praktycznie, y, gołe, czyli wyścielone jest po prostu niczym, krótko mówiąc. I za budowę tego gniazda odpowiedzialna jest oczywiście samica. Siódma ciekawostka. Jedna samica składa do dwunastu jaj o masie od czterdziestu dwóch do czterdziestu sześciu gramów. Są przypadki, że w gnieździe jest więcej jaj, ale to mm, wynik składania jaj przez kilka samic w tym samym gnieździe. No i teraz, moi drodzy, czas na ósmą ciekawostkę. Przepraszam, cofnijmy się jeszcze na szybciutko do tej siódmej ciekawostki, bo zapomniałem tutaj jeszcze dodać, że inkubacja jaj perliczek trwa od dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu dni. Choć pamiętajmy o tym, że ta inkubacja może się przedłużyć lub mm, ten, ten lęg perliczek może być szybciej. Zobaczcie, co te perliczki moje tutaj wyczyniają. Chodzą tutaj z tyłu za wybieg, a później muszę je tutaj naganiać, bo oczywiście nie wiedzą, jak z powrotem wrócić. No co za ptaszyska, no. Z kurami jest podobnie. No cóż, będę musiał poobcinać im te lotki, żeby nie wyskakiwały. I teraz tak. Kury sobie już może wypuścimy poza wybieg, bo śnieg stopniał. Mogą sobie ruszyć poza wybieg. A my kontynuujemy temat dalej. Na czym my skończyliśmy? Skończyliśmy na siódmej ciekawostce, więc teraz czas na ósmą. Ósma ciekawostka. Jaja perlicze są trzy cztery razy twardsze niż kurze. A to z tego względu, że to ptaki pochodzenia afrykańskiego, gdzie żyją na yy, wolności.
A twarda skorupa chroni jaja przed y, drapieżnikami. No tutaj niestety nie mogę wam pokazać perliczego jaja, bo moje perliczki akurat się w sezonie jesienno-zimowym nie niosą. Tak więc przykro mi. Teraz dziewiąta y, ciekawostka. Znane są trzy typy ubarwienia perliczek, a oto one. Szare. Ciemnoszare pióra pokryte drobnymi białymi plamkami, czyli są to właśnie te perliczki, które tutaj, o, widzicie przed kamerą. Są również perliczki srebrzysto-niebieskie, czyli pióra srebrzyste w niebieskim odcieniu, nakrapiane białymi plamkami, oraz perliczki białe, pióra czysto białe lub w kolorze śmietanki z niewyraźnymi plamkami koloru perły. No i teraz czas już na dziesiątą ciekawostkę w tym filmie. Na świecie żyją perliczki sępie oraz czubate. Tutaj zdjęcia tych pe- No i oczywiście te perliczki sępie oraz czubate żyją na terenach Afryki. A oprócz tego są jeszcze perliczki nieśne, brojlerowe i mieszańce, które są nazywane yy, półbrojlerami. No i dziesięć ciekawostek yy, już było. Tak więc, tak jak obiecałem na początku tego filmu, podam wam ten mały bonusik ode mnie. I tym małym bonusikiem jest taka jedna dodatkowa ciekawostka, czyli jedenasta. Skład chemiczny mięsa perlic. Mięśnie piersiowe zawierają najwięcej białka w porównaniu z innymi gatunkami drobiu. No i tutaj oczywiście jeszcze dodam w tym bonusie, że perliczki żywią się praktycznie tym samym co kury, czyli ziarnami zbóż, trawą, innymi zielonkami, po prostu czym popadnie. No i to już na tyle w tym filmie, moi drodzy. Jeśli filmik wam się spodobał, to nie zapomnijcie o pozostawieniu łapki w, ła, łapki w górę, subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, by być koniecznie na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarzyk. Zapraszam również was serdecznie na naszą grupę na Facebooku. Link do grupy znajdziecie w opisie tego filmu. Ja was serdecznie pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego, życzę miłego tygodnia wraz z Wiejską Zagrodą. No i co? Widzimy się i słyszymy już w kolejnym filmiku. Kurki pozdrawiają. Trzymajta się, cześć.